Cześć, witam Cię bardzo ciepło i serdecznie po tak długiej przerwie, za co Cię przepraszam, ale musiałam zająć się sprawami rodzinnymi, które mnie pochłonęły moją troskę, energię, wszystkie moje siły i były na tyle istotne i ważne, że nie starczyło mi już przestrzeni na to, żeby tutaj coś nagrywać. Na szczęście ta burza przeminęła i mogę z powrotem pojawić się tutaj w tej przestrzeni. Zobaczymy. <laughs> Mam nadzieję, że to nie jest tak, że dzisiaj coś nagram, a za tydzień znowu coś się zacznie dziać w rodzinie, bo to byłoby dla mnie już bardzo trudne. No ale bez takich przydługich wstępów, ja nazywam się Magda Sabik i pomagam świadomym rodzicom przenosić wiedzę na praktykę życia codziennego. I dzisiaj chcę zacząć od jednej historii, która być może coś Ci pokaże. Rozmawiałam z jednym młodym człowiekiem, który był w dużych emocjach i w tej rozmowie mówiłam mu, czy pomogłoby Ci sięgnięcie do strategii oddechowych, czy mógłbyś spróbować zacząć ze mną oddychać, tak? I chciałam zachęcić go do tego, żeby wdech, wydech, tak? Żeby nabieram powietrze, zatrzymuję i powolutku wypuszczam, po to, żeby w mózgu odwołać alarm, że ta sytuacja nie jest zagrożeniem życia, że nie musisz walczyć ani uciekać, dlatego że Twój mózg jest w alercie, ale Ty możesz ten alert odwołać bardzo świadomą decyzją, albo też tym, że zaczynasz oddychać i pokazujesz w Twojej głowie, że to nie jest sytuacja, która jest zagrażająca. I teraz uwaga, bo bardzo ciekawa odpowiedź tego młodego człowieka mocno mnie zatrzymała i zaskoczyła i dała mocno do myślenia. Więc ja mu tu mówię o strategiach oddechowych, a on mówi, ale ja nie chcę oddychać. Ja chcę się pozłościć, ja się chcę posmucić, ja nie chcę się uspokajać żadnym oddechem. I pomyślałam sobie, że to jest fantastyczne, co powiedział. Ja nie chcę się uspokajać, nie chcę oddychać, nie chcę się regulować, nie chcę poprawiać swojego nastroju, chcę w tym być. I to jest okej. Więc w całej tej układance o tym, jak się czujemy, co czujemy, ile jeszcze przed nami odpowiedzi, ile jeszcze pytań, ile jeszcze przestrzeni, o których warto rozmawiać. Myślę sobie tak, że czego nauczyłam się z tej rozmowy? Przede wszystkim nauczyłam się tego, że pozwalam i sobie, i mojemu dziecku na to, żeby przeżywało trudne emocje tak, jak chce je przeżywać. Bez destrukcji oczywiście, bez niszczenia przedmiotów, bez wybijania okien, bez krzywdzenia innych. Ale jeśli ktoś chce się pozłościć, to niech się pozłości. Jeśli ktoś się chce posmucić, to niech się posmuci. Dlatego, że bardzo często ja, rodzic, chciałabym, żeby to dziecko szybko poczuło się dobrze. Trudno jest mi patrzeć na moje dziecko, które jest w smutku, jest w złości, jest w lęku, jest w niezadowoleniu, jest we frustracji, jest w żalu, jest w jakimś bólu. Chciałabym to naprawić, chciałabym, żeby moje dziecko poczuło się lepiej. Właściwie nie ma w tym nic złego, że chcę widzieć moje dziecko uśmiechnięte i szczęśliwe. Tak to działa. Chciałabym widzieć, że moje dziecko jest uśmiechnięte i szczęśliwe, bo wtedy wiem, że wszystko jest dobrze, że nic złego się z nim nie dzieje. Kiedy widzę, że jest smutny albo smutna, rozdrażniony, zły, wściekły, sfrustrowany, to wydaje mi się, że powinnam coś z tym zrobić. A tymczasem, zanim wyskoczę z pomysłem, co mogę zrobić, i <laughs> czy jest to oddychanie, czy ratowanie, czy naprawianie problemów, czy szukanie winnych, czy w ogóle rozmawianie, to może trzeba pozwolić na przeżycie tych trudnych emocji. Może pozwolić na złość, żal, ból, gniew, smutek, niezadowolenie. Może to jest dobre, żeby po prostu tych trudnych emocji też doświadczyć i pobyć przy dziecku, przy tym, jak ono tego doświadczy, bez chęci naprawiania nastroju czy poprawiania nastroju mojemu dziecku. I oczywiście teoretycznie ja wiedziałam o tym i wydawało mi się, że ja to robię, tak? Tymczasem ta technika oddechowa, z którą wjechałam, <laughs> że może oddychaj, może wdech, wydech, byłam niczym innym jak powiedzeniem mojemu dziecku: nie smuć się, nie złość się, uspokój się. Czym to było? Zaprzeczeniem jego emocjom, jego uczuciom, zaprzeczeniem temu, w jakim on stanie się znajduje. Może pozwól twojemu dziecku, może ty, Magda Sabik, pozwól swoim dzieciom też się złościć, smucić i niekoniecznie muszą głęboko oddychać. Mogą się złościć, mogą się smucić. Może ja mogę się też złościć, mogę się smucić. I oddech jest niezwykłym narzędziem, fascynującym, potrzebnym, koniecznym. Jest jak otulenie się ciepłym kocem, kiedy jest zimno. Jest jak przyklejeniem plasterka, kiedy jest rana. Jest jak wypiciem dobrego kakao, kiedy jestem smutna. Oddech leczy, koi, ratuje, jest potrzebny. Ale zasugerowanie czy zachęcenie dziecka do tego, żeby używało oddechu, może być przez dziecko odebrane jako zaprzeczanie temu, co czuje. Ja tego doświadczyłam. Więc nie chcę zaprzeczać uczuciom, emocjom moich dzieci. Chcę im pozwolić na przeżywanie, doświadczenie tego, co czują i bycie w tym, co się dzieje, bez, uwaga, zarażania się jego nastrojami, emocjami, ich nastrojami, emocjami. Bo moim zadaniem jest być przy dziecku, które źle się czuje, bez chęci naprawiania tego natychmiast. Oczywiście Z taką myślą, że to, że to moje dziecko czuje teraz lęk, smutek, złość, to jest też informacja dla niego i też informacja dla mnie. To nie jest tak, że mi jest wszystko jedno, co czuje moje dziecko. To jest jakaś informacja i ja chcę coś z tym zrobić, ale potrzebny jest ten czas, który daje na wyrażenie tego, co dziecko czuje, a dopiero później zastanowienie się, co mogę z tym zrobić. Czasem na smutek najlepszym lekarstwem jest nakarmienie tego dziecka. Okazuje się, że na rozdrażnienie też dobre jest dobre jedzenie, bo emocje są bardzo mocno, bardzo ściśle związane z tym, jak czuje się moje ciało. I oczywiście, że może być tak i z pewnością tak jest, że coś te emocje wywołuje, że jest jakiś bodziec, jakiś stresor, coś takiego się wydarzyło, coś dziecko sobie przypomina, coś o czymś myśli albo coś jest takiego, co wydarzyło się w szkole, poza domem, czy też w domu, czy ma w sobie jakiś, nie wiem, żal, o którym chciałby porozmawiać. Ale bardzo często jest to ściśle powiązane z tym, jak czuje się ciało. I smutek człowieka głodnego albo złość człowieka głodnego to jest inna złość od człowieka, który jest syty. Jeśli twoje dziecko jest w kiepskiej formie, takiej emocjonalnej, to zadbaj o to, żeby ono też poczuło się dobrze w ciele. Ale żeby nie zagmatwać tego tematu, to jeszcze raz wrócę do tej mojej myśli, tak? Czyli wszystkie strategie, które pomagają regulować emocje, wszystkie strategie, które pomagają je dobrze przeżywać, one są dobre i potrzebne pod jednym warunkiem, że nie są zaprzeczaniem emocji, tak? Czyli punkt pierwszy, najpierw pozwalam, żeby to wybrzmiało. Niech smutek wybrzmi, niech złość wybrzmi, niech żal wybrzmi, niech to niezadowolenie też wybrzmi, a potem w kolejności dopiero mogę zastanawiać się nad dobrymi strategiami radzenia sobie w takich stanach emocjonalnych. Miałam jeszcze jakąś myśl po drodze, kiedy mówiłam o tym, że nie możemy się zarażać tymi emocjami, że dajemy dziecku przestrzeń, że pamiętamy o tym, że oddech jest ważny i potrzebny, ale on ma zadziałać właśnie troszkę po tym, jak to wybrzmi, a nie od razu wyskakujemy z tym, że to wdech, wydech, oddychaj <laughs> głęboko, spokojnie. Powolutku tego się uczymy i dobrze jest usłyszeć, co się dzieje w emocjach naszego dziecka. Jeśli w jakiś sposób to moje trochę ADHD-owe opowiadanie o tym, co jest ważne w rodzicielstwie, jest dla Ciebie inspirujące, to zapraszam Cię do zasubskrybowania tego kanału, do polubienia, a może wrzucenia jakiegoś komentarza, żebyśmy byli w kontakcie. Pozdrawiam Cię ciepło i serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia już za tydzień. Pa, pa.